Uważaj, co do siebie mówisz, bo słucha Cię ktoś bardzo ważny. Jeżeli chcesz wiedzieć więcej w temacie dialogu i tego, co do siebie mówimy, zostań ze mną dziś, bo powiem Ci o czymś, co Ciebie zaskoczy. Cześć, jestem Kinga Paulina i tutaj na kanale dzielę się moim doświadczeniem z praktyką Ho'oponopono. Jak już wiecie, praktyka Ho'oponopono to prastara hawajska praktyka pojednania, wybaczania, uzdrawiania. Praktyka naprawiania relacji, relacji z nami samymi, ale też z otaczającym nam światem, z otaczającym nas światem. I bazuje ona na czterech podstawowych zwrotach, a mianowicie przepraszam, wybacz mi, dziękuję, kocham Cię. To są te cztery zwroty, które w miarę jak my je powtarzamy, one na poziomie podświadomym kasują nasze oprogramowania. Są to oprogramowania, które my nosimy jeszcze z czasów dzieciństwa, może odziedziczyliśmy po kimś, tak? Może zaczerpnęliśmy od rodziców czy z otoczenia. Często jest tak, że my w ogóle nie jesteśmy świadome, że my mamy jakieś programy, tak? No bo skąd i jak? Więc jak łatwo możesz sprawdzić, czy te programy masz w ogóle, a zapewniam Cię, że je masz, bo wszyscy je mamy, one są wspierające albo niewspierające. Jeżeli są wspierające, no to fantastycznie, tak? Idziemy przez życie z piersią do przodu, tak? Pewnym krokiem sięgamy po to, na co mamy ochotę. Ale jeżeli te programy są niewspierające, to możesz czuć, że coś Cię stopuje, coś Cię zatrzymuje, że inni mogą, a ja nie mogę, tak? Jest mnóstwo rzeczy, także po prostu obserwuj, obserwuj swoje życie, obserwuj sytuacje też, które się powtarzają, żeby właśnie zastanowić się, dlaczego tak się dzieje kolejny i kolejny raz, tak? I to właśnie może wynikać z tych programów, które my nosimy w sobie, one są w naszej podświadomości, a Ho'oponopono będzie je czyściło. No dobrze, słuchajcie, dziś jestem z kubkiem kawy, ale dlatego, że dostałam kubek właśnie na święta, a jest on bardzo szczególny. Oczywiście dostałam go od bardzo szczególnej osoby, ale jest jeszcze bardzo kolej inna ważna rzecz dla mnie, szczególna, a mianowicie, jak widzicie, jest po francusku. Ulala, ulala. Ja mówię w języku angielskim i hiszpańskim, tak, na co dzień, ale jestem wielką fanką francuskiego, także uczę się. <laughs> No i zobaczymy. Dobrze, łyk kawy i wracam do Was.
No i dobrze, słuchajcie, uważaj, co do siebie mówisz, bo słucha Ciebie ktoś bardzo ważny. A kto Ciebie słucha? No Ty sama. Kto przebywa z Tobą 24 godziny na dobę? No Ty sama, tak? Więc teraz zadaj sobie pytanie, albo ja zadam pytanie Tobie. Czy lubisz bajki? Czy masz swoją ulubioną bajkę? Dla mnie bajki są bardzo inspirujące, są źródłem ukrytej wiedzy, tak? Są pełne metafor i mogę oczywiście to przenieść na moje własne życie. Dlatego ja znajduję w nich źródło inspiracji. Jedną z moich ulubionych bajek jest bajka o bambusie i o paproci. De facto jest ona umieszczona na mojej stronie kingapaulina.com. W tym momencie wydaje mi się, że mam ją jeszcze w języku angielskim, ale przetłumaczę ją na język polski dla tych z Was, które oczywiście nie znają języka angielskiego, tak? Więc zapraszam Ciebie też na moją stronę kingapaulina.com, dlatego że rzeczy, którymi tam się dzielę, to jest wszystko to, co mi osobiście pomogło w mojej drodze, aby zacząć sięgnąć po życie, o jakim zawsze marzyłam, tak? Czyli mieszkanie przy plaży, wśród palm, na wyspie. Więc te wszystkie narzędzia, które mi pomogły, to ja dzielę się nimi tam na stronie, ale oczywiście w moich książkach też, tak? To są zazwyczaj bardzo proste ćwiczenia, na pozór bardzo proste ćwiczenia, ale niesamowicie transformujące. Także już dziś zapraszam Cię do tego, aby też zerknąć do nich, dlatego że Twoja zmiana zaczyna się już dziś i teraz. Ale pamiętamy, oczywiście Ty musisz chcieć, musisz się zobowiązać przed samą sobą, tak? Nie zobowiązujesz się przed nikim innym. Po prostu bądź ze sobą szczera, dłonie na serce, wdechy, wydechy i zadaj sobie pytanie, czego ja tak naprawdę chcę? Czego pragnę? Posłuchaj, co mówi Twoje serce, bo Twoje serce ma wszystkie odpowiedzi, tylko że my w tym natłoku dnia, w tej gonitwie myśli, sprawunków, obowiązków, w ogóle zapominamy o tym i żyjemy jak taka marionetka, tak? Więc kolejny raz wygospodaruj dla siebie czas, usiądź w spokojnym miejscu, tak żeby nikt Tobie nie przeszkadzał. Dłonie na serce, wdech, wydech. Czego ja tak naprawdę chcę? Czego Ty tak naprawdę chcesz? No i dobrze, wracamy, słuchajcie, do bajek i do tego, co to ma wspólnego w ogóle z Ho'oponopono i co to ma wspólnego z tym, co my sobie mówimy. No właśnie, pytanie moje kolejne do Ciebie dziś jest, jaką bajkę opowiadasz sobie na co dzień? Jaka to jest bajka, tak? Nie dam rady, jestem za stara, za gruba, za młoda, za niska, za wysoka, Mam blond włosy, a trzeba mieć czarne, ważę 50 kilo, a trzeba ważyć 70. Jaką bajkę sobie opowiadasz? Zastanów się. Bo bajki opowiadane regularnie mają to do siebie, że zaczynamy w nie wierzyć. Tak? Ta rzekoma fikcja miesza się z rzeczywistością. Więc pytanie kolejny raz. <clears throat> Jaką bajkę sobie opowiadasz? Codziennie. Prawdopodobnie od lat. A teraz kolejne pytanie jeszcze bardziej Ciebie zaszokuje, bo może w ogóle Ty sobie nie opowiadasz żadnych bajek. Może Ty żyjesz bajkami innych, tak? Może Ty słuchasz bajek innych. Czyli na przykład na social media spędzasz 5 godzin dziennie, tak? Żyjąc bajką pani X i pani Y. Może spędzasz godziny na telefonie z koleżankami, psiapsiółkami, nie wiem kim jeszcze, tak? I żyjesz ich bajką. Powiem Ci, co się dzieje w takim momencie, jeżeli Ty żyjesz ich bajką. Jeżeli Ty żyjesz bajką kogoś innego, to po pierwsze zasilasz tą bajkę, czyli ta bajka kogoś innego rośnie, a po drugie nie ma czasu ani przestrzeni u Ciebie na Twoją bajkę. No a powiedz mi, czy nie chciałabyś być protagonistką, bohaterką Twojej bajki? Ja przynajmniej chcę być bohaterką mojej bajki. <laughs> Ole! <laughs> Także zastanów się, to jest bardzo ważne. I co to ma w ogóle wspólnego z Ho'oponopono? No właśnie, jakość Twojej bajki albo fabuła Twojej bajki będzie właśnie zależała od tego, co Ty masz tutaj w podświadomości, tak? Co masz tutaj w podświadomości? Jakie to są schematy? Jakie to są schematy? Wszystko to, co jest tu, będzie determinowało to, jaką bajkę opowiadasz sobie na co dzień. A wiemy, że jeżeli Ty na co dzień opowiadasz sobie coś codziennie, od lat, no to zaczynasz w to wierzyć, tak? I to jest dość już umocowane, tam zakorzenione. Więc żeby się tego pozbyć albo żeby zmienić, trzeba to oczyścić. No i oczywiście jak oczyścimy? Ho'oponopono. Przepraszam, wybacz mi, dziękuję, kocham Cię. Przepraszam, wybacz mi, dziękuję, kocham Cię. Tak, te cztery zwroty czyszczą, czyścimy, tak? Nieważne, czy Ty czujesz, czy nie czujesz. Jeżeli czujesz różne rzeczy, Praktykując Ho'oponopono, fantastycznie, ale jeżeli niczego nie czujesz i boisz się, że robisz coś źle, nie martw się, po prostu rób, tak? Zacznij tworzyć nową bajkę, zacznij pisać nową bajkę, gdzie Ty jesteś bohaterką bajki, tak? Ale żeby to móc zrobić, to potrzebujemy wyczyścić wszystko, co jest tutaj. A do tego właśnie służy Ho'oponopono, bo jest to najprostsza droga, nie najłatwiejsza. Dlaczego? No bo pamiętamy, że bierzemy pełną odpowiedzialność za wszystko, co się dzieje u nas, tak? Pełna odpowiedzialność, 100%. A druga rzecz, ufamy, tak? Po prostu ufamy. Ho'oponopono to jest praktyka zaufania też. Zaufania do tego, że ta boskość, wszechświat wiedzą lepiej, co jest dla nas najlepsze, tak? Bo my tylko z poziomu naszego ego możemy wiedzieć, albo nam się wydaje, co jest dla nas najlepsze, co niekoniecznie jest. Także weź pełną odpowiedzialność za swoje życie już dziś. Zaufaj, zacznij Ho'oponopono, przepraszam, wybacz mi, dziękuję, kocham Cię. Możesz sięgnąć do mojej medytacji, która jest medytacją poranną na pożegnanie starego, idealna na ten moment roku, bo zbliżamy się do końca grudnia i będziemy żegnać to wszystko stare, tak? I chcemy się otworzyć na nowe. Ale wyobraź sobie, że robiąc remont w domu, Ty zostawiasz wszystko w środku, stare, tak? I przychodzą nowe rzeczy, nowe meble. No co się dzieje? No nie ma miejsca, tak? Więc żeby przyszło nowe, na które my tak czekamy i mamy taką nadzieję, tak? Żeby właśnie ten nowy rok przywitać czymś nowym, to jest fantastyczne. Ale co my potrzebujemy zrobić? Potrzebujemy się pozbyć tego starego. Po prostu potrzebujemy zrobić miejsce. A żeby zrobić miejsce, zrobimy je właśnie dzięki Ho'oponopono. Przepraszam, wybacz mi, dziękuję, kocham Cię. Jeżeli treści, którymi dzielę się tutaj, są dla Ciebie inspirujące, wspierające, pomocne, zapraszam Ciebie do tego, aby lajkować, zostawiać komentarze i oczywiście dzielić się nimi na mediach społecznościowych, czy dzielić się z nimi z Twoimi znajomymi, przyjaciółmi, dlatego że może być ktoś, kto właśnie w tym momencie potrzebuje usłyszeć te słowa i to będzie dla niego szansa. Szansa na coś lepszego, szansa, żeby uwierzyć w siebie. No i oczywiście kingapaulina.com, moja strona internetowa, gdzie znajdziesz moje książki, które zmieniają życie, ale nie wierz mi na słowo, sama wypróbuj i do zobaczenia.